是你。
是啊，来捉你。穷途末路，尚有一饮入喉，如何？
但
江南的风和春倒是甘醇，不如你我同往。
不去。
怕给我惹麻烦？放心，我只怕他们不敢来。
抓住他，夺下镇关爵！江夜，你弑父夺玉，人人得而诛之。
看来这玉佩里的秘密一定有趣。
别问，快走，追上去，不能让他带走镇关爵。
别跑！镇关诀，镇关诀！连绣金楼都出手了，你这回惹的麻烦可真不小。走投无路的日子久了，那个新左边的江大侠都会说笑了。行。这下有趣了，老规矩。
嗯，头我收下了。
枪大侠，何时学了往人招火状的好本事？
无却无相，吾为武者之皇。
救你一次，便唤你请我一坛风和春，如何？欠我三坛皱眉，想来招。
我收
江夜。
No i dzień dobry. Zrobiłam sobie waifu. Wczoraj tę waifu robiłam, nie wiem, chyba z godzinę. Dyś już pokazał pojedyncze miejsca, gdzie można złapać jakieś fryzurki, rzeczy tego, ten. Ale najpierw myślę, że warto zraszować sobie trochę story. O, poznaliśmy tę małą dziewczynkę, ona nazywa się Ruby. Tu mam jakiś kamień. O! A, teleport, dobra. Tych zielonych pierdolniczków na razie nie chcemy wydawać, bo one będą nam pewnie potrzebne na jakąś y, czarną godzinę. W ogóle ustawiłam chiński. Boże, jak on ładnie brzmi tutaj. O właśnie, ja będę walczyła albo parasolką, albo będę walczyła wachlarzami. Nie terroryzuj tej małej dziewczynki, halo. Jestem ciekawa, kiedy pierwszy raz będą rzucać we mnie warzywami. <laughs> Właśnie, w ogóle jak tam story jakieś super takie ciekawe, jak jesteście po iluś już godzinach? Początek jest dosyć przyziemny. Fabuła jest okita, a misje poboczne i cała reszta otoczki super. Że fabuła dopiero ruszy, jak dostaniemy się do tego dużego miasta. A, czyli w sumie jeszcze to jest zablokowane. Na razie wszystko inne poboczne, mniejsze wioski, a cała reszta dopiero później. Jezu, nie spadnij. O Jezu, masz szczęście.
E, masz szczęście, że przyszłaś pierwsza. Chodź młoda, chodź, idziemy. Mamy jakieś jagody, ale ja mogę je, ja mogę je zabrać, prawda? Nie muszę ich jeść od razu, bo co jak trujące? Jak trujące, to umrę, trudno. <laughs> Albo będę miała sraczkę. <laughs> Może być i tak, i tak. Kotek! Cześć! Cześć! Jejku! Taki cię pogłaskać. O! Już kocham tę grę. <laughs> Zbieranie kotów czas zacząć, no naprawdę. Zacząłem komplementować jednego N P C i dał mi lokację skrzynki.
谁曾想，
文清，好像 是很有名的 大门派哎，你就是传说中的 江湖大侠吗？
O! Czyli możemy na przykład mówić do niego ładne rzeczy i on wtedy będzie nam też robić ładne rzeczy? Brzmi opłacalnie.
最近好多江湖人都来清。
<laughs> Trzy, dwa, jeden, go.
我还有好多地方需要同你，
Siu!
可是乏力了。要不我们先歇。
Siu! Tu, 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 tu.
果然，剑枝的准确 度与寻常剑枝相比有所差异。
No kurde, jak zawiewa! Poczekaj, a ten? Tu. Dobra, mam. Albo tamten. O, jest, dobrze.
我们真的赢了。
O! Tak trzeba nadusić mocniej.
嗯，要 不是周女侠的督促，
No, no, trzeba nadusić. Zostałam Legolasem.
说什么？我要第 一个买到画本。
<laughs> No i jak zwykle. Wzięła, poleciała. Dzieciaczki.
彭大哥，此人道
Jak ona tu zeszła?
当拈弓从事。
清和 确实有些古怪，看你也真
Okej, elementy wspinaczkowe całkiem, całkiem na razie. E, możesz w ogóle zaskakiwać i wtedy od razu lądować. Okej, nie ma obrażeń od upadku? Nieważne z jakiej wysokości spadasz, jeżeli klikniesz Q, to i tak przeżyjesz. O Jezu, niedźwiedź! Nie, bo tu są pszczółki. Ja już wiem, że będę po, po, podziabana. Nie, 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 nie. Lepiej nie. Rzuć się niedźwiedziem, a co sobie będziesz? Ja nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł. A mogę pomóc misiowi?
熊的。
A, i to jest tai chi. Ja będę miała jakiś quick time event do tego? Chyba się udało? Spotka się z niedźwiedziem. Oj! Czy ja rzuciłam niedźwiedziem? Tak! Okej, okay, czyli ja po prostu mogę rzucać niedźwiedziem i to też zadaje dem. Okej. I to w ten sposób. No dobra. Pomóc ci? Mogę cię jakoś za tyłek złapać albo za nogi? Coś? To...
好个俏
O, chyba się udało. <laughs> Czekajcie, widzicie ten komentarz po boku? Polska górą, <laughs> jazda z kurwami. <laughs> A ty, czy jest, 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 jest. Chyba płonie. Udało się, bez zbędnych strat. Dupa nie boli, to dobrze. <laughs> Nowe zasady wkrótce, rzut niedźwiedziem. O, czekaj, robaczki. A ja mam zestrzelić robaczka, czy jak to działa? O, nie, ja muszę złapać robaczka. I to mi będzie potrzebne chyba później do eksploracji, tak? Do wspinania się, do, do biegania, coś takiego? No kurde, miałam być pacyfistką! Czekaj, czekaj.
No miałam być. <laughs> Nie możesz być, masz narzeczonego kryminalistę. <laughs> Prawda. Ukradłam konia i zabijam babę. Niczego nie żałuję. A potem przecież to taki dobry chłopak, dzień dobry na klatce mówił. Teraz wszędzie będą rozwieszone twoje listy gończe. Moje? Nie no, gdzie w życiu? Ja zrobiłam pacyfistyczny rzut niedźwiedziem, okej? <laughs> Czyli im możemy zabrać konia?
好个 偷马贼！你不知气！
Nie wiem, czy bym chciała. Goń go? Okej, to było proste. <laughs>
胳膊就老实了。
哎，我腿还疼。
No dobra. Niczego nie żałuję. <laughs> Ojej, przepraszam. O! No koniu, co ty robisz? Koniu wpadł w orzełkę. No i co ja ci poradzę? A bo ja zapomniałam o tym dziecku.
就那边，你要 把钱都给你交了。
Nie moje dziecko, zapomniałam.
莫徘徊，犹豫徘徊又白来。
Ale ma fajnego gonga. A co to za miły pan?
猛方去，大家踊跃参加赛后。
Zaciekłe serce mocne jak wół. Hmm. Za późno na przeprosiny? Czas walczyć? No, to...
天拳神，当日我入天拳门下，来了我未来师弟子，没过几年我就能打个啥东西会来？
no nic, no sprawdźmy. I się a to... A się położył. I ile? O no, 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 no to... A pan to widzę, że taki trochę skamer. No, będzie sprzedawał zwykłe, normalne jakieś kurze jajca.
五 万贯减十文，开封 的屋子买得起吗？
Za chore pieniądze.
买得起的是，要是假的，我定让你知道 方 血是怎么 趴下。
Ale ona go ustawia, co jest?
老伯，你这是
Pan poluje na żabę? Ym, mogę skakać jak żabka. I to zadaje przeciwnikom fizyczny damage. Ja bym powiedziała, że mentalny też zadaje.
宣布大好消息，那你总觉 得韩姨，呸呸呸，不 许乌鸦嘴！
E, właśnie, czekaj, czekaj, czekaj. A jak ja ukradłam konia, to ja teraz nie mam już tego konia, tak? W sensie ja powinnam się po niego wrócić, czy ja mogę go jakoś odpalić? Ja nie masz pod szóstką. Pod szóstką masz konia. Jej.
真是，不对，开台面宣布，怕也得求韩姨才能多得两口。
Da się jakoś szybciej na przykład na nim biegać albo coś? Tak jakoś... A wpadli do wody, przepraszam, nie chciałam. Więcej neri mówi, że nie chce czynić zła, tym więcej go czyni?
我 是 管 不了他了，又要被罚跪，赶紧回吧。
Czasami pewnych rzeczy w życiu nie przeskoczymy. <laughs> To w porządku? Chyba że ten pan to łobuz i tak naprawdę nie trzeba było mu pomagać. O, uratowałaś mnie. O, widzicie? Mówiłam, że nie będę szła ścieżką zła. Tu, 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 tu.
怕真 不 太平。
A to, rozumiem, są ci wszyscy rebele, <laughs> którzy zrobili coś bardzo złego w grze, tak?
Ten. Gołodupcy. <laughs> To nie golasy. No nie, no prawie gołe. No co to, ma tylko portki na dupie? To jakaś sekta biegaczy? Ja tam nie wiem. Kto by biegał dla rekreacji? Przestań. <laughs> Ale muzyczka ładna tutaj jest. Ajajajajajaj. Śliczna.
我酒没了。
老板娘，我的 菜呢？
A to co, liczy na liczydle?
好了没？
叫什么老板娘？叫老板。
W sumie właśnie, a gdybym ja chciała, bo tak, ja na razie wbijam chyba Blade'a, nie? A ja bym chciała na przykład coś innego, czy to jest pierwsze, które muszę wbijać? A, bo to jest takie ogólne drzewko, okej, czyli jakby nie, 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 nieważne co, jak, gdzie to i tak i tak trzeba wbijać to. To masz ogólne, za chwilę jeszcze będziesz miał. <laughs> Jezus. Dobra, wracam wkładać parasol w miejsce, w które parasol nie powinien być. Miłej zabawy! <laughs> Oj.
什么死？
Dobry refleks ma. O.
狗崽子，下辈子再来过吧。
有种你就动手，少废话。
这招谁教你的？啊？
O, przez chwilę nie podrzucili voice actingu? Chyba nie. Fajnie, bardzo lubię takie postaci, gdzie musimy się napierdalać po to, żeby się lepiej poznać.
韩 香 寻那个臭娘们儿，不就是 躲着不见仙？
什么？
<laughs> Szybki wpierdol, a potem do domu i na kawę ewentualnie.
老子 找 他讨个东西而已，不
<laughs> Zwiozł mnie jakiś pan i zabrał na swojego konia i teraz kazał mi grać na flecie w lochu.
让 我打听 打听。老子说话口放我一颗钉，说不杀人，老子死人刀，辈子做 一个事的死人刀，或者老子一个 个村杀过去。
<laughs> Co zrobiłeś? Czy ja pan trafił do więzienia? Chyba tak. Wiem, że tam się pali i ogólnie gorąca energii, nie wachluj go tak. Nie no, trzeba było trochę podniecić, znaczy, po, po, podnieść, w sensie, że podniecić się, po, po, pod, nie, jak to się mówi?
清河这 么大，总有 几 个软骨的。
可 以 答应，但你 要 真是一诺千金的死就先发誓放不。
Podjuzać to nie. No, że ogień się tak rozprzestrzenił dookoła. <laughs> Słucham? Co się robi z ogniem? <laughs>
这样吧，发誓。
Że wzniecić ogień, bo a widzi, no właśnie, tak.
现在有 的你不信 吗？
To, to chciałam <laughs> powiedzieć.
好，带路。
Neri, mów dalej, nie, nie, już rano, nie ma dwunastej jeszcze, a już człowiek najebany.
哎，老 子就不 信老 子杀他，他的别
<laughs> A no tak, wzniecić ogień, to chciałam powiedzieć.
人 本就命不久矣，算你不出手，无 人医治，他也活不了几 时，何 必 这样 赶尽杀绝？
<laughs> Podniecić ogień też można. No parabucha, ciepło się robi, także nie ma, nie ma tragedii.
老子不杀。
<laughs> Powiem tak, ten wachlarz jak będzie mieć bardziej opływowy kształt, jak jesteś wystarczająco odważny.
哎，谁说 说了不杀你们，这样会说话算数。
<laughs>
老了想打，就算知 道了又有什么用？
<laughs> Można wzniecić neri woli podnieść ogień. <laughs> Słuchaj, metoda niekonwencjonalna. Nikt na to nie wpadł. <laughs> Ty, najpierw wpierdol, a potem mnie na koniu wiezie.
你要是 急着寻人，干嘛不 先问几句？
To było całkiem opłacalne. Ja bo ja dziecko zostawiłam gdzieś w deszczu i sobie <laughs> poszłam robić innego questa.
不 信仙就在往南的一个 山谷，又不难找。
To ja nie wiem, gdzie to dziecko też zgubiłam.
清河有许多山谷，绕到
<laughs> Miałam jej nie zgubić i miałam ją zabrać chyba do jakiejś innej wioski.
小妮子，是不是 想耍我？
A się ostatecznie okazało, że ona sobie tam została, a ja?
你 不信我，那 去 问别人呗。
A ja poszłam w pizdu.
不长，他们可都是美女。
Matką roku to ja nie zostanę. O, jestem w jakichś lochach? <laughs> Japman, <laughs> potrzebujesz wyjść z więzienia? <laughs> Mogę ci pomóc. Przysięgam, nie będę rzucać w ciebie warzywami. Obiecuję. Jestem w tych samych lochach? Kurde, bo tu ty węże jakieś albo coś. Bo to jest skrzyneczka, a ja tak muszę na daleko to zrobić chyba, nie? Jezu, nie widzę, bo mi się... O nie, to wąż chyba! No! Nie chcę węża, bo potem wezmę, umrę i co wtedy? Szybko! No! Powiem tak, głupi ma zawsze szczęście.
看什么看？
Później klawiszologia, tutaj to taki koszmarek. Bo oni nie podkreślają jakby co trzeba kliknąć, albo właśnie jaka jest klawiszologia dokładnie. I pokazuje ci coś i ty nie do końca wiesz, czy to tak, czy to o to chodzi, czy to nie o to chodzi. Znaczy, no wiadomo, kwestia przyzwyczajenia się nauczymy, ale...
阿姨，少东家，你可回来了！
Ale no. O, dzień dobry. A jaka ładna miła pani.
今早 还刚和师傅住，那药匣呢？
Nazywa się Yao, Yao, Yao.
我给你药匣。
<laughs> Mi się leczenie ulepsza.
是，用麻沸 散 煮手疼，听故事言一方，用药匣。
O, u tej, u tej, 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 tej. Dobrze, dobrze. Jest! Będziemy leczyć. W razie gdyby coś się działo, to ja będę robiła tę profesję z, z leczeniem, więc chyba najprawdopodobniej jakby coś, cokolwiek się działo, to chyba będziecie mogli to zrobić u mnie. Więc będziecie mogli robić głupoty. <laughs> Ja was później podleczę.
不惊扰到他们了。
Oj, oj! Oj! Jezu, nie widzę, co się dzieje! Czekaj, czekaj, czekaj! Ała! A to typy jakieś! Już pochodnie pod... Ja, ja bym chciała odpalić pochodnie, tylko problem jest taki, że ich k***a nie widzę. Tu jedna. A druga. Dalej niewiele widzę przez słońce, wiecie? Muszę zagrać jakąś melodię? Będę grała na flecie? Na pokeflecie? No chyba.
Widzicie? Jak ładnie gracie na flecie, to będziecie mieć dużo kolegów. I co? <laughs> Co? No bo moja postać gra na flecie, no i nagle ma kolegów obok siebie, ale <laughs> powtórz? Nie, to nie ma sensu. <laughs> Takich kolegów to ja chyba nie chcę. Tacy trochę dziwni, nie zaprzeczam. Fajnie się będzie grało pod to leczenie.